Siemanko, dzisiaj porozmawiamy na temat momentu, którego dużo widzów wyczekiwało. No i ja mianowicie. Kiedy Boruto w mandze odpali Jogana, czyli Oko Boga, dojutsu, na które wszyscy czekaliśmy, coś tak potężnego dającego Boruto ogromną siłę. Już myślałem, że w rozdziale Two Blue Vortex może nam go ukazać. Czy to wcześniej walcząc z Kodo, gdzie powstały niezliczone teorie na temat teleportacji się Boruto za plecy Kodo. Niestety nie był to Jogan, a technika czwartego. Nawet w ostatnich chapterach, gdy Shinju chcą go zabić, też nie odpala Jogana, co powoduje, że wśród fanów rośnie frustracja, ponieważ ile można czekać na tego Jogana, ale niestety trzeba tutaj powiedzieć słowo cierpliwość. Jogan to niezwykłe dojutsu, które trzyma w napięciu i myślę, że po odpaleniu go będzie wzrost czytania mangi, aby zobaczyć moment, kiedy to się stanie. Gdy dostaliśmy urywek Boruto versus Kawaki, wszyscy fani ożyli, robiąc teorię na temat Jogana, ale do tej pory go nie zobaczyliśmy. Osobiście myślę, że Oko Boga zobaczymy dopiero po walce z Kawakim, co trzymałoby widzów w napięciu aż do ostatniego momentu. Ogromna ilość widzów skupia się teraz na walce z Shinju, pomijając, że nasza historia dąży do pierwszego timeskipu, który został wydany i niektóre punkty już w mandze nam się zgadzają. Mianowicie na przykład wiek bohaterów po przeskoku czasu, ich wiek uległ automatycznie zmianie, gdzie pasuje on do wieku chłopaków z timeskipu. Druga rzecz to katana oraz opaska. Pamiętacie, ile było na ten temat teorii? Czy te rzeczy są Sasuke? Który z nich jest dobry, a który ten zły? Teraz wiemy, że są to fanty Sasuke, ponieważ jest on zamieniony w niewłaściwe drzewo czakry, a Boruto z szacunku do swojego byłego mentora nosi opaskę i katanę, którą używa w walce. Trzecią rzeczą, tą mniej zauważalną, jest rozmowa Sarady z Kawakim, gdzie po usłyszeniu słowa Shinobi, Kawaki już się krzywi, a pamiętamy, jakie słowa wypowiada podczas time skipu do Boruto.
忍びの時代は終わる。
だとしても俺は忍びだ。
Więc te trzy rzeczy już mamy, co może świadczyć, że historia jest bliżej niż nam się zdaje. Mam nadzieję, że nie przegapiliście tych wskazówek od Kishimoto. Ale, ale, jakbym nie był sobą, gdyby nie kolejna wskazówka, która jest absolutnie hitem. Mianowicie, gdy Kawaki stoi na zgliszczach Konohy, wypowiada słowa, że pośle Boruto tam, gdzie posłał siódmego Hokage.
お前も七代目と同じところへ送ってやるよ、ボルト。
こうなるしかなかったのか。
I co teraz? Coś w głowie wam się układa? Czy nadal jeszcze nic? Wiemy bardzo dobrze, gdzie Kawaki posłał siódmego. Nie uśmiercił go, ale przytrzymuje go w osobnym wymiarze wraz z Hinatą i tam chce posłać Boruto. Kolejne nawiązanie, które w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach jest prawdziwe. Coraz więcej rzeczy wiąże się nam z aktualnymi wydarzeniami z mangi.
W ostatnim odcinku też zrobiłem teorię dotyczącą kto zniszczy Konohę, więc zapraszam do tamtego odcinka. A tutaj powiem tylko na szybko, abyście jedynie wiedzieli, o co chodzi. Mianowicie myślę, że Konohę zniszczyli Shinju, na której obecnie będzie walczył Kawaki versus Boruto, a dojdzie do ich walki po pokonaniu Shinju. Myślę, że Kishimoto celowo nie chce używać asa z rękawa, jakim jest jogan, ponieważ dostajemy naprawdę wiele. Evil Sasuke, Koji Kashin, historia z wszechmocą. Nie byłoby sensu odpalać teraz Boruto Jogana, ponieważ musi to być wyszczególniona chwila, gdzie każdy będzie patrzył tylko na Boruto. Co daje mi do zrozumienia, że boskie oko zobaczymy dopiero w ostatniej walce z Kawakim. Patrząc na to, jak historia zasuwa i widzimy to na własnych oczach, ile punktów zgadza się już na tym etapie, świadczy o tym, że nie zostało fest dużo chapterów mangi. Myślicie, że po walce Kawaki versus Boruto i po odbudowaniu wioski będzie jeszcze kontynuacja? Może nowy rywal i zakończenie wątku z Otsutsuki. A chodzi mi mianowicie o boga lidera klanu, czyli Shibai Otsutsuki. Może na koniec serii to on być ostatnim rywalem, antagonistą? Dajcie znać, co myślicie w komentarzu, a my widzimy się w następnym filmie. Yo!